Zabrze Warta Poznań. Wiadomo, wynik niekorzystny dla Górnika Zabrze, wygra Warta trzy dwa. O ocenę tego spotkania poproszę trenera gości, pana Marka Czerniawskiego. Proszę bardzo.
Na wstępie chciałbym powiedzieć, że no przykro mi jest, że zepsuliśmy tą fetę, bo rzeczywiście Górnik w tej rundzie szczególnie zasłużył na to, żeby awansować i wierzę to, że, że Górnik w następnej kolejce już będzie w Ekstraklasie. Natomiast co do dzisiejszego meczu, no bardzo się cieszę z, z tego zwycięstwa, dlatego że przełamaliśmy tą passę takich nieszczęśliwych porażek, bo e, myślę, że nie zasłużyliśmy w wielu meczach na porażki, na remisy, a jednak te punkty nam uciekały i w pewnym momencie znaleźliśmy się w takiej strefie e, bardzo trudnej. Natomiast e, to zwycięstwo dało nam jedną rzecz. Jesteśmy już praktycznie utrzymani w pierwszej lidze i teraz walczymy o poprawę, tylko i wyłącznie o poprawę lokaty. Także jestem pełen uznania dla zawodników. Kończymy ze złamanym nosem. Bardzo dobrze, jeszcze w tej rundzie nikt nie miał złamanego nosa, nie miał roz, rozciętej wargi. To znaczy, że nie zawsze dawaliśmy z siebie wszystko. Dzisiaj
Natomiast oczywiście ta porażka bardzo boli. Jak bardzo, to mogliśmy się przekonać po meczu. Boli nas wszystkich, zarówno jeżeli chodzi o kibiców, jeżeli chodzi o zawodników. Niemniej jednak to my jesteśmy odpowiedzialni za to, za to, co dzieje się na boisku i oczywiście e, trzeba umieć przyjąć, na, mówiąc po piłkarsku, na klatę takie spotkanie e, i oczywiście wyciągnąć wnioski. E, piłka nożna uczy pokory i dzisiaj był tego przykład, jakże bolesny, e, to z pewnością e, zapamiętamy na bardzo długo. Niemniej jednak absolutnie nie ma tutaj nawet mowy o spuszczeniu głowy, nawet o centymetr, tym bardziej, że cel jest przed nami i należy wszystko zrobić, aby, aby to osiągnąć. Natomiast